Ocknął się rycerz snem zatrwożony, mówi po ciemku do swojej żony: sen miałem, jakom zwykł, był tu, był tam i znikł. Widziałem we śnie róże i róże, i twoją siostrę, i noc w lazurze. Tuż obok w sennych mgłach szedł ku niej na wprost gach. Spłyńże mi cicho, jak krew po nożu, do jej alkowy, bo tuż przy łożu, co dźwiga ciała znój. Sen sprawdzić mój, nie mój. Zwlekła się pani z na kolana, z kolan powstała wyprostowana i poszła przed się w mrok, za krokiem glusząc krok. Gdy do siostrzynej wnikła alkowy, szukała głowy obok jej głowy, obok lic innych lic, lecz nie znalazła nic. Ujrzała tylko róże i róże, wszystkie szkarłatne i bardzo duże, bo śpiąca, trwając wzdłuż sen pasła jawą róż. Upadła pani w mrok na kolana, tak będę trudniej zowąd widziana. Tamuje wonny dech, nocnych się bojąc ech. Gdy północ wzmogła sny nieomylne, słyszy stąpanie bose i pilne. Ściągnęła czujne brwi, ktoś wręcz otworzył drzwi. Na klęczkach pani wzroku natęża, na klęczkach widzi, że duch jej męża idzie drzwi tłumiąc ruch, śpi ciało, czuwa duch. Idzie ku śpiącej w ogień i burzę, pomiędzy róże, pomiędzy róże. Od róż ją bierze w pół, w uścisku z waru i skuł. Śpimy oboje, i duch, i ciało, niech żadne nie wie, co się z nim działo. Przegina śpiącą w znak, by docałować tak. Nad ranem pani powraca blada. Czy śpisz, mój mężu? Nie odpowiada. Różami sen twój czuć, o zbudź się, zbudź się, zbudź. Budzi się rycerz i w oczy pyta, cóżeś widziała w mroku ukryta? Czy mówić nie masz sił? Był żegach w łożu był. Czy szedł ku śpiącej w ogień i burzę, pomiędzy róże, pomiędzy róże? Czy przegiął białą w znak, tak szepcze pani, tak. A czyli widział ciebie jak w mroku, z dłonią na piersi, ze zgrozą wokół. Klęczałaś zgięta w łuk, widział i on, i Bóg. Porwał się rycerz ze swej łożnicy, uchyl śnie złoty, złotej przyłbicy. Jam jest, poznajesz mnie, nie inny byłeś w śnie. Spędzałem noce na sennej strawie, odtąd chcę żywą pieścić na jawie. Już szepcze pani, już skonała w pośród róż. We śnie zabiłam ciało bezszumne, złożyć kazałam w podwójną trumnę dwie trumny, trzeci grób trudny z nią.